Moi drodzy, przychodzi taki Bill Gates do naukowców i mówi tak: panowie, mam dwieście milionów dolarów i chciałem otworzyć ośrodek badawczy, który zbada zależność pomiędzy emisją C O dwa a globalnym ociepleniem. I co robią tacy naukowcy, a dokładnie pseudonaukowcy? Nic innego, jak tylko próbują dowieść, w cudzysłowie, z góry narzuconą tezę. Ponieważ im dłużej będą te badania prowadzić, tym dłużej będą mieli te duże pensje, duże stypendia i tak będą prowadzić badania, żeby oczywiście dowieść, w cudzysłowie, tą tezę, która jest nadrzędna do wszystkiego. I takich pseudoekspertów i pseudonaukowców jest większość, ponieważ przychodzą bogaci ludzie jak iluminaci, czyli Bill Gates, George Soros, Rockefeller, Rothschild, dają takim darmozjadom pensję, oni nic nie robiąc, kurwa, wystarczy, że będą dowodzić, w cudzysłowie, to, co tamci im kazali. I tak wygląda nauka. W związku z czym od zawsze zastanawiało mnie, dlaczego w naukach ścisłych jest tak dużo błędów. Jak to możliwe, że ktoś nie zweryfikował kluczowych pojęć i kluczowych wzorów? Dlaczego wzór na pole powierzchni sfery nadal jest błędny? Dlaczego nadal nie wyliczono w określony prawdziwy sposób wartości liczby pi? I tysiące innych błędów. Mówię, kurwa, czy naukowcy są aż tak głupi, że nie widzą tego? Nie, po prostu oni dostają za to kasę. I z jednej strony są ośrodki badawcze, które mają dowieść pewnych z góry przyjętych tez. Ponadto są nagrody Nobla, które wpierdalają w ślepe uliczki naukowców, którzy podążają w złą stronę tylko po to, żeby prawda o wszechświecie nie wyszła na jaw i żeby nie powstała teoria wszystkiego, po to, żeby nadal trzymać nas w średniowieczu. Co z tego, że mamy rozwój technologiczny? Rozwój technologiczny nie jest wynikiem działalności ludzi. W zamian za służenie iluminatów, czyli wcześniej byli to ojcowie założyciele w Stanach Zjednoczonych, potem przeszło to teraz na takich ludzi jak Bill Gates, który otrzymuje gotowe rozwiązania, udaje, że to odkrył, wprowadza tylko po to, żeby służyć i realizować przez iluminatów plan synów boskich. W zamian za to tacy ludzie jak Rockefeller, Rothschild, Bill Gates, mając kontakt z synami boskimi z Księżyca, przede wszystkim dostają od nich wiedzę i technologię, przez co zdobywają przewagę nad innymi, zwłaszcza nad kulturą Wschodu, gdzie troszeczkę to inaczej wygląda.
Każdy gatunek synów boskich ma swoją rasę. Jedni sobie delikatnie obserwują, chcą, żeby ta ludzka dusza ewoluowała sama z siebie, ale są tacy, którzy chcą pomagać swoim ludzikom po to, żeby zdobyli przewagę. Tak wygląda to wszystko, ta rywalizacja pomiędzy różnymi rasami wspieranymi przez różnych synów boskich. Od razu a propos tych pseudonaukowców przypomina mi się ten przykład, który już kiedyś mówiłem, jak Erich Däniken śmiał się z naukowców, czyli naukowcy stwierdzili, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi, którzy zginęli w wypadkach samolotowych, jedli chociaż raz w życiu ogórki kiszone. W związku z czym wyciągnęli z tego wniosek, że przyczyną wszystkich katastrof lotniczych są ogórki kiszone. Tak niestety wygląda większość dowodów. A że problem polega na tym, że większość dziedzin naukowych jest zdominowana przez bardzo wąskie grono naukowców, w cudzysłowie, którzy będą bronić swoich tez, a osób, które mogłyby to zweryfikować, jest tak mało, ponieważ jeżeli jakiś noblista już coś udowodni, w cudzysłowie, to nikt inny, żaden profesor nie będzie się chciał wdawać z nim w polemikę, bo od razu zostanie zwolniony albo wyśmiany przez środowiska akademickie, tylko po to, żeby to nadal zostało ukryte. Tak wygląda ta pseudonauka. Od zawsze mnie to wkurwiało. Od zawsze, kurwa, szukałem prawdy, w związku z czym udało mi się zdobyć naprawdę ogromną wiedzę z większości dziedzin. Bardzo chętnie usiadłbym z Albertem Einsteinem i maksymalnie w godzinę wytłumaczyłbym mu, jak bardzo się myli. I bardzo chętnie usiadłbym z wieloma noblistami, mogę usiąść ze stu noblistami i z nimi wszystkimi merytorycznie, kroczek po kroczku, wszystko im udowodnić. Ponieważ naprawdę nauki ścisłe były zawsze moją największą pasją. Ta moja upierdliwość w nazewnictwie. Dlatego logika formalna, która jest nauką nauk, jest podstawą formowania wszelkich teorii i tez. Ponieważ to, w jaki sposób używamy słowa i w jaki sposób używamy koniunkcji, koniunkcji i różnego typu funktorów, które tworzą zdania, to jest tak bardzo kluczowe. Jestem arcyupierdliwy, jeżeli chodzi o słowa i to, w jaki sposób je dobieramy, zwłaszcza w słowie pisanym. Uwielbiam słowo pisane, ponieważ podczas rozmowy każdy może, a przejęzyczyłem się, sam wielokrotnie się przejęzyczam, ale jeżeli piszemy już pewne rzeczy, jest to już kurwa wiążące. Wtedy bierzesz i było i lub i dużo łatwiej można wtedy polemizować. Bardzo chętnie usiadłbym z wieloma noblistami i kroczek po kroczku, kroczek po kroczku pokazał im, jak bardzo kurwa się mylą. Co więcej, robią to w większości z nich celowo, po to, żeby naszą naukę cofnąć i blokować, po to, żebyśmy nie odkryli pewnych rzeczy.
Jak dobrze wiecie, z różnymi naukami było. Firmy farmaceutyczne płaciły ogromne miliardy dolarów naukowcom po to, żeby udowadniali negatywny wpływ marihuany. Ponieważ marihuana, gdyby marihuana była dozwolona i ludzie mogli ją jarać i spożywać oleje C B D, T H C, dużo ludzi by przestało chorować, w związku z czym firmy farmaceutyczne by zbankrutowały. Marihuana, ze względu na to, że jest chwastem, potrzebuje bardzo małe warunki, może rosnąć wszędzie, w związku z czym można z niej robić również papier, jak również można robić odzież, czyli włókna, czyli pada nie tylko przemysł papierniczy, i również przemysł włókienniczy, przemysł olejowy. I dlatego była grupa, rzesza naukowców specjalnie opłacanych przez firmy farmaceutyczne po to, żeby udowadniać i ukrywać raport z lat siedemdziesiątych a propos bardzo dobrego wpływu marihuany na zdrowie. I we wszystkich dziedzinach jest dokładnie tak samo. We wszystkich, dlatego nie wierzcie. Jeżeli słyszycie, że naukowcy coś udowodnili, to znaczy, że po prostu ktoś im za to zapłacił. A było wiele przykładów, że samoucy z całego świata. Był genialny hinduski matematyk, który kurwa przez pomyłkę dorwał jakąś książkę i nie mając zrytego łba myśleniem w cudzysłowie akademickim, rozpierdolił kurwa wszystkie zagadki algebry kurwa. I to był młody chłopak, młody chłopak, młody Hindus, poszukajcie sobie, który bardzo szybko sam intuicyjnie rozpierdolił całą algebrę i napisał tak prosto pewne zwią- zagadki związane kurwa z matematyką, że profesorowie świata zachodu wymiękli. A to był młody chłopak, kurwa. Zachęcam do poszukania sobie tego. Pozdrawiam was serdecznie.